Troszeczkę energetycznie znajdujesz się między młotem a kowadłem <laughs> i targa tobą od sasa do lasa. Dlaczego? Bo z jednej strony przypomina ci się, że masz wielką moc, że Bóg jest z tobą, że zawsze jak trzeba było, była ta opieka, że zawsze ci się udawało i zawsze omijały cię te rzeczy, które mogły wyniknąć o wiele gorzej z tego wszystkiego, co w rzeczywistości się wydarzyło. I gdzieś tam przypomina ci się w ciągu dnia, na krótką chwilę, że ty masz w sobie tą iskrę i że cały wszechświat z tobą współgra i z tobą tańczy. A z drugiej strony <laughs> śmieję się, bo to jest po prostu śmieszne, jak ty czasami wierzysz, i ja tak samo, ja się śmieję z siebie teraz, jak ty czasami wierzysz w tragizm swojego życia. I jak już cię tak majta, jak tą reklamówkę jednorazową na wietrze, to czasami cię zamajta w tą stronę, gdzie ty popadasz w spiralę stresu, nerwowości i wymyślania najgorszych scenariuszy, bo jakaś drobna rzecz się wydarzy, bo jakieś drobne uszczypnięcie, jakiś drobny beczek codzienności ci się przytrafi i ty masz takie, Boże, znowu, czy ja po prostu się nie nadaję do tego życia? O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego nie może być normalnie? Dlaczego nie może być spokojnie? Nie może być normalnie i spokojnie, <laughs> ponieważ ta rzeczywistość nie ma w swoim spisie treści ani normalnie, ani spokojnie. My to mamy tylko i wyłącznie w swojej fantazji. Więc jeszcze jesteś troszeczkę poturbowana ostatnimi wydarzeniami, ale to już się w tobie goi. Nie mylisz się, jeśli chodzi o towarzystwo. Nie mylisz się o to, co czujesz odnośnie tych znajomych, tych ludzi. Jest w ciebie kierowana taka energia, którą ty traktujesz jako swoją własną nerwowość, a to jest czyjaś z zewnątrz energia po prostu takich plotek, ludzi, którzy są toksyczni i, i mielą po prostu twoje imię w swoich buziorach i, i wychodzi co wychodzi. Natomiast ciebie to ani ziębi, ani grzeje. Ty po prostu musisz żyć dalej i nieść tą swoją koronę. A jak masz ochotę na prywatną konsultację, oferta jest dostępna na mailu, mail w opisie kanału, bądź każdego długiego filmu. Albo live'a. To jest jedno i to samo, ale jest w różnych zakładkach. Buźka.